Na obozie. Dziewczyny.
Dziewczyny.
Automat dziewczyny.
Automat.
Basen. Co jest najlepsze na obozie?
A co? Na obozie? Treningi.
Co on powiedział?
Treningi.
To myślałem, że powie telefon.
Ej, dziewczyny, co jest najlepszego na obozie według was?
No. Jedzenie.
Jedzenie.
Czego brakuje na obozie? Mi brakuje brata.
A mi brakuje... Niczego, bo to czterdzieści osiem gwiazd.
Niczemu. Yy, trenera Maćka.
Kiera, kiera.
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 Naszej drużynie.
Kiera.
Kiero.
Kiera. Kiera. Bo bez kiera nie możemy żyć. Nie możemy żyć. Nie możemy żyć. Trudniejsze w Słupcu czy tu? Mm, no tu, bo są męczące bardziej. O wiele. No dzisiaj mieliśmy takie bieganie piętnaście minut bez przerwy, trzeba było robić różne ćwiczenia i...
No. No.
Tutaj. No tu o wiele też.
Ej, to jest uginanie.
Według mnie tutaj, ale i tutaj są takie treningi, że po prostu więcej pracujemy. A w Słupcu to mieliśmy na przykład taką, co nie taką, no zabawkę, no.
Zabawy bardziej.
Że na przykład autkami jeździliśmy, co nie to była zabawa.
Podpisuję się pod Dawidem. Dobre słowa w jego wykonaniu.
Kolacja gotowa.
Tak.
Co przeszkadza nam najbardziej na obozie? Dziewczyny. No, no.
A według mnie trener dziewczyny. Jadę, no jadę.
A jak wygląda wasz dzień?
Wasz dzień, no to...
Bardzo fajnie.
Mamy przerwę, gramy.
Jak wygląda nasz?
Drzemy się.
Adam!
Drzemy się, biegamy, jemy,
Chodź tam!
O, do nowego niech pytanie pani zada.
budujemy.
To jest Adam, to jest nasz y, triku.
Pliku.
Jeszcze nie.
Nie. W piątek chrzest.
Patrz, to jest koń z jajami? Nie.
A co to jest chrzest?
Nie, czekaj, czekaj. Ale czekaj.
Będziemy klepać po dupach wszystkich, bo to jest chrzest. Na wszystkich obozach tak było. Niestety.
Co ty robisz?
Adam będzie miał, Marcin będzie miał.
Co ty robisz?
Yy, Gucio ma swoim imię.
No nie! Później na mnie będzie. Wiewiórka ja nie lubię.
A Dawid będzie miał, bo Dawid nie miał.
sześćdziesiąt euro?
Kuba, jak ci się podoba na obozie?
Dobrze, fajnie jest.
Co jest najfajniejszego?
Treningi.
A w treningach co jest najfajniejszego?
Gry. Dali ci sto.
W obozie.
Fajnie.
A co jest fajnego?
Nic. Co jest najlepsze na obozie? Wszystko.
Ale wszystko to co?
Treningi, automaty, pokój, ma pokój mamy świetny.
Hotel, hotel, Automaty. Clickman.
<laughs>
Ja powiedziałem. Basen.
Wszystko jest okej.
Wszystko jest elegancio.
Wszystko jest okej. A czego wam najbardziej brakuje?
O, jadalnia jest najlepsza. Brakuje telefonu z wanną. Tak, to najbardziej, najbardziej.
Najbardziej.
Żeby nawalać.
Klikera.
Klikera.
Mhm.
Obiadki też są kurzone.
Co jest na obiad porządnego?
Kurzone ka kasza z ogórkami, z majonezem.
Z bardzo dobrym mięskiem.
No, kurzone obiadki.
A jak się sprawuje trener Miko?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Ba bardzo fenomenalnie.
Bardzo dobrze.
Mhm. A jak wy się sprawujecie?
Bardzo źle.
Bardzo ekstra.
Ja myślę, że pół na pół. Nie, dwa razy do domu mieliśmy jechać, ale jest git.
Dwa razy do domu. Taj, taj. Ale, ale nie iść.
Ale jest dobrze.
Kto jest najgrzeczniejszy w pokoju?
Ja miałem, ja miałem jechać trzy razy.
Na pewno nie tylko.
Lisu, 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 lisu.
Lisu, lisu, lisu.
Ja już miałem trzy razy jechać.
A ja dwa.
Czy iść na nogach?
Ja dwa. Jechała jechać na hulajnodze.
Yy, granie w piłkę.
Granie w ping-ponga. Granie albo nawalać.
Gramy w klikera.
Chodźcie na obiad! Dał. Dobra, koniec wywiadu. To ja czekajcie.
Żegnam.
Ile jest?
Ej,
Spójrzcie na Jasia, co za chudzina, słaby, mizerny, ponura mina, a inni chłopcy silni jak słonie, każdy gra w piłkę lepiej niż Bonie. Dlaczego Jasiu wciąż mizernieje? Bo to głuptasek, witamin nie je. Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki. Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki. Wiśnie i śliwki, ruda marchewka.
Gruszka, pietruszka i kalarepka, kwaśne porzeczki, słodkie maliny, to wszystko właśnie są witaminy.
Kto chce być silny, zdrowy jak ryba, musi owoce jeść i warzywa.
Witaminki, witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki. Witaminki, witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki, bo zjadamy.
Udzielił mi kiedyś mój dziadek porady cenniejszej niż spadek, bym kochał kobietę z rozsądkiem, żołądkiem. Ty jesteś jak paczka cukierków w tym swoim przyciasnym sweterku. Ty jedna dajesz mi szczerze w talerze. Gdy widzę słodycze, to krzyczę, a oczy mi świecą jak znicze. Bo dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz. Gdy widzę słodycze, to krzyczę, a oczy mi świecą jak znicze. Bo dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz. Ty wiesz, że trzeba się najeść, by w sercu uczucie odnaleźć. Ty zawsze odpowiesz tak czule na bóle. Masz sposób na wszelkie bolączki, hej, bo cuda potrafią twe rączki. Najsłodsza ich tajemnica, kwaśnica. Gdy widzę słodycze, to kwiczę, a oczy mi świecą jak znicze. Bo dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz. Gdy widzę słodycze, to kwiczę, a oczy mi świecą jak znicze. Bo dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz.